Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Matecc. Witam was, a ja witam was w kolejnym odcinku <clears throat> z Bolusiowo V siedem kropka jeden. Muszę wam powiedzieć, że trafił mi właśnie szlak, bo przed chwilą nagrywałem sobie kulturalnie wywożenie soi i nagle nasz wspaniały Bandicam wyświetlił swój wspaniały komunikat, że dziesięć minut nagrywania już minęło i, i luj, nie powiem co. <clears throat> Więc odcinek poszedł się, no prawda? No i co? No i dzisiaj, dzisiaj jęczmień, tak, wywozimy sobie, bo przedtem oczywiście soja, ale, ale, ale było jak było. Przyspieszyłem sobie czas po to, żeby cena jęczmienia troszeczkę wzrosła, bo, <clears throat> bo było słabo, a, a znowu soja też po tysiąc pięćset chodziła i to tak, tak nieciekawie było troszeczkę, że tak powiem. No więc sobie podnieśliśmy cenę i myślę, że sobie kilka kursów zrobimy. Już nie wiem, o czym mam mówić, bo zapomniało mi się przez ten odcinek wspaniały. Trzymamy się i sobie zobaczymy cenę. siedemset siedemdziesiąt dziewięć euro. Myślę, że jest ok. Wrócimy sobie do czasu normalnie i polecimy dalej. <clears throat> Tak jak już mówiłem, że <clears throat> na poprzednim odcinku, którego nie dostaniecie, bo jest bez sensu, bo bym go musiał sklejać, a nie będę tego robił, bo lepiej nagrać te dziesięć minut, bo bym się musiał bawić jakimiś programami, znowu nie wiadomo jakimi. <clears throat> I tak jak mówiłem na tamtym odcinku, którego, tak jak już mówiłem, nie dostaniecie, na tej serii, z racji tego, że już troszkę pieniędzy uskładaliśmy, no nie troszkę, bo tu ładnie, ładnie hajsu przybyło, <clears throat> weźmiemy sobie na testy nowy traktor. Będzie to <clears throat> prawdopodobnie Case Black Edition, z powodu iż z powodu iż tamtego traktora mam już na poprzedniej serii. I tak jak mówię, mam tamten traktorek na, <clears throat> na poprzedniej serii już i myślę, że, że nie będziemy się powtarzać, tylko weźmiemy sobie tego czarnego. <clears throat> No powiem wam, że jestem pod wrażeniem, bo kasy przybyło nieźle. <clears throat> No ładnie, ładnie kasy przybyło, trzeba powiedzieć. Jeszcze sobie myślę, wywieziemy kilka razy. Razy, razy. Znowu mnie coś trzyma. Normalnie powiem wam, że idzie jasna cholera złapać tym skupem całym. No przecież mnie nic tu nie trzyma.
Góra też nie. A, to góra mnie trzymała. Tu powiem wam, że muszę się <clears throat> wywijać, bo <clears throat> zaraz by mnie złapało. I czego możecie się spodziewać w kolejnym odcinku z Bolusiowa? Z Bolusiowa myślę, że, że no będzie orka lub, lub sianokosy. Sianokosy na zasadzie w sensie siano, siano w bele. Taką akcję też byśmy mogli zrobić, ale tą akcję... Oj, tu nami huśta jak. Tą akcję zostawię sobie na, na razie, bo tutaj nie będę, musiałbym zasiąść wcześniej jakieś pole, bo te łąki tutaj to też są takie od siedmiu boleści. Mówię, że musiałbym <clears throat> zasiać pole. Tutaj zrobimy na pewno, tylko że muszę pierwsze zasiać pole. A w kolejnych odcinkach będzie dalsze testowanie nowego nabytku na tamtej serii. <clears throat> Prawdopodobnie sześćdziesiątką sobie skosimy, a potem już będzie przygotowany nasz, nasz case'ik do... Znowu wysypany. Będzie przygotowany case'ik do <clears throat> no do dalszych prac, tak. I będziemy to robić case'em, żeby to było, że faktycznie jest na testach. I tam na pewno powinna się też pojawić yy, orka. <clears throat> Orka się, wykultywacja tym, tym nowym nabytkiem i potem dopiero ewentualnie zwrócimy sobie ten traktorek. Zostaniemy przy Zetorku, żeby, żeby Zetorek sobie popracował też troszeczkę, żeby mu, żeby mu dać. Bo jeszcze jakoś odcinka jeszcze nie było specjalnie <clears throat> jakiegoś super zajebistego z tym Zetorkiem. Ale coś się postaramy. Postaramy się coś zrobić, myślę. A jeżeli chodzi o tą serię, to jeżeli pojawiłby się jakiś nowy nabytek, to prawdopodobnie yy, została kupiona by sześćdziesiątka lub trzydziestka, żeby była tam przykrowa i tam by się obczajało te wszystkie beczkowozy i, i tak dalej. A tutaj yy, na gospodarstwie za tamtego Zetora yy, pojawiłoby się ten traktor właśnie case lub jakiś inny, to jeszcze zobaczymy, czy, czy, ten, czy ten case będzie się dobrze sprawował, czy, czy nie bardzo. Zobaczymy, <clears throat> jak sobie będzie dawał radę. <clears throat> Mi też chodzi, żeby to był taki bydlak, nie żeby mi tego puga szóstkę mimo wszystko pociągnął. Żeby to był taki dzikus, bo na tamtej serii na typowej to, to na razie nie będę nie będę kupował tej szóstki puga, bo, bo tam są małe pola i, i lepiej to wygląda, jak, jak się troszkę Popracuję mm, no tym małym pługiem, tak, z traktorem. Tamten traktor powinien sobie dawać radę spokojnie z nim. No i myślę, że będzie ok. Jedziemy, kipujemy. No, powiem wam, że jestem mega, mega zdziwiony, bo kasy jest tyle, że... że wow. Wow. Sypie się, sypie. Może, może jeszcze jakieś nowe nabytki kolejne się pojawią. To zobaczymy wszystko w przyszłości, że tak powiem, na tej serii. A pojedziemy przez wyjaśnię będziemy. I co jeżeli chodzi o mnie, to, to troszkę pól sobie też odpuszczę może. Któreś odpuszczę, żeby też tak dużo nie było. Chociaż, a niech zostanie tak jak jest, to będzie taka większa seria po jakimś czasie się tu zrobi, jakieś większe kombajny jak będzie, bo widać, że po jednym sezonie sto czterdzieści tysięcy uskładać to, to nieźle. Jeszcze jest trochę w magazynie, jeszcze jest troszkę soi do skoszenia, bo ten odcinek sobie tak, tak nagrywam na troszeczkę dziwacznie, że tak powiem. No i myślę, że zajedziemy sobie na farmę i to będzie, to będzie wszystko, nie? No bo nie ma co przeciągać. Mam nadzieję, że mi znowu nie zetnie w tym <clears throat> momencie nagrywania, bo mnie trafi po raz kolejny. Ale nie powinno w sumie, bo nie wyszło nam jakoś długo. Staniemy sobie na polu. No to co, ode mnie to by było na tyle. No i łapkujcie, subujcie, komentujcie i piszcie, co chcecie w odcinkach, może coś zmienimy. Więc trzymajcie się, na razie, cześć.